Jedziemy jak burza przez ten drugi szlak krzyżowca. Jak na razie mamy naprawdę proste misje. Jak widzieliście, tutaj zabiliśmy Omyr, Om, Omara, e, zabiliśmy Sir Długorankiego i teraz mamy kolejnego przeciwnika do poznania. Jest to opat Stirling. E, ja na niego po prostu będę mówił opat, bo ten Stirling jakoś tak Stirling, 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 nie wiem, nie wiem. Znowu taka sama mm, proporcja tutaj sił. My mamy cztery tysiące złotych, oni mają, on ma tylko dwa tysiące. Troszeczkę chyba większa mapka, więc może ten opat się trochę bardziej rozbuduje. E, czas mam prawdopodobnie na, ustawiony na dziewięćdziesiąt, ponieważ nie chcę mi się już nawet go mm, zwalniać.
Twoja popularność nie można tutaj tego zbudować.
E, te misje pierwsze są naprawdę proste. Myślę, że jej nie ma szans, żeby tutaj przegrać. Prawdop- oczywiście tę misję prawdopodobnie też powinienem zrobić asasynami, czego nie zrobię, ponieważ chcę, tak jak w poprzednich misjach, dowiedzieć się jak najwięcej o moich przeciwnikach e, na tym szlaku krzyżowca, ponieważ e, tego szlaku krzyżowca nie robiłem, o ile, no już to powtarzałem w tej serii naprawdę chyba z dziesięć razy.
Strzały gotowe.
E, dobra, kupmy sobie trochę kamienia, zbudujmy jakąś wieżyczkę, tak na w razie czego na, do obrony i sprawdź, i zaraz sprawdzimy, co tam nasz przeciwnik sobie już zbudował.
Jesteśmy atakować.
Jest czas cały czas dziewięćdziesiąt, więc, e, więc już tam mógł się rozbudować naprawdę nieźle. Mm, ja tam swoje złoto wykorzystam, wiadomo, jak zawsze na kuszników. Jeszcze sobie tylko domki zbuduję.
Nie można tutaj tego zbudować.
I kilka może domków tutaj takich.
Nie można tutaj tego zbudować.
I budujemy kuczników i zaraz zobaczymy, jak już tam widzę na minimapie, że się naprawdę ładnie zaczynają tam mury powstawać u mojego wroga.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
E, mam nadzieję, że przypadkiem jak jadąc teraz na dziewięćdziesięciu nie dam mu za dużo czasu na rozbudowę i po prostu, żeby mnie czasem tutaj nie rozwalił, bo to by było naprawdę słabe.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra. Tego, co się po nim spodziewałem, to właśnie, że będzie miał mnichów. I ma mnichów. E, co jest trochę śmieszne. Tylko ciekawi mnie, czy on tylko na samym początku ma tych mnichów, czy potem też ich będzie miał. E, jeśli chodzi o ekonomię, widzę już też tak samo idzie w piwo. Piwo i pszenica, czyli chleby, piwo, podatki pewnie będą duże. Zbudował tutaj na złożach żelaza jednak swoje piekarnie, więc czyżby nie wykorzystał w ogóle żelaza? Bardzo możliwe. Z tego co widzę, już mu się pewnie kasa kończy. Tak, kasa mu się kończy, więc on się tu za dużo nie rozbuduje. Ma naprawdę grube mury, to już trzeba przyznać. Patrzcie, tutaj ma podwójne, potrójne mury. Tu mu widzę brakło trochę. Te schody ma trochę dziwne. I czy one mu działają? Chyba nie. Czy on zbudował sobie mury ze schodów? To by było nawet ciekawe, powiem wam. Mury ze schodów. Trzeba to kiedyś wykorzystać, wiecie? Spróbujemy. <laughs> Um, dobra, mniejsza o to. Um, widzę, że też stawia tutaj jakieś e, straszydła, to znaczy no. E, tu ma kilka mm, tych, jak one się nazywają? To są, no, to.
To jest to, tylko jak się nazywa? Nie ma tutaj tego? Szubienice, szubienice, właśnie szubienice stawia, czyli jeszcze, ba jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, straszy swoich ludzi, ale no idzie na razie jakoś dobrze. Tutaj widzę, że kamień ładnie wykorzystuje. No, przeciwnik jak przeciwnik. Tu jakiś budyneczek ma, więc będę wiedział już, co buduje. To jest chyba... O, tylko tak z drugiej strony jakby to uchwycił. Tak, łuki. Buduje łuki. Więc będzie miał łuczników i mnichów, czyżby? Ciekawe, czy zbuduje duży kościół, ale to trochę kasy kosztuje, widzę, ale jedno jest pewne, buduje naprawdę mocne zamki. Tylko jakby jeszcze tu jakieś wieżyczki większe postawił. Właśnie, tutaj mogą być wieżyczki w tych takich wnękach. Tu, tu i tutaj, więc to będzie naprawdę świetny zamek. Tylko tyle, że dzisiaj go już nie rozbuduję za bardzo, ponieważ jak zawsze, w, jak, jak w poprzednich dwóch misjach, tak i w tej kupujemy asasynów. I zaraz wejdziemy sobie tam do niego.
Potrzeba złota.
Wiadomo, wiem, że pewnie będziecie troszeczkę już powoli się wkurzać o to, że te pierwsze misje idą tak szybko, ale, ale mm, głowa do góry.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czym szybciej zrobimy te pierwsze misje, tym szybciej dojdziemy do tych em, trudniejszych, tym będą dłuższe odcinki, tym będzie lepiej, większa zabawa i w ogóle będzie fajnie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
A potem czeka nas jeszcze Twierdzę Extreme. Taki, tak to, to już w ogóle tam, tam myślę jest dużo zmian, więc będzie ciekawie.
Potrzeba złota.
Trochę mi brakuje złota, więc jeszcze chwilę mu dam pobawić się tutaj. Widzę, że tu ma te z ogniem. Ciekawe, czy będzie wykorzystywał e, smołę na ziemi. Hmm. Ma dwie, no, dwie gospody. No, gospody, tak, gospody. Jest tu fajnie. Widzę, że coraz więcej łuczników tutaj będzie budował. Pewnie obstawi wszystkie mm, jednostki, wszystkie wieże łucznikami, czyli na niego będzie bardzo dobrze atakować zbrojnymi i ciężkimi, ciężkimi w ogóle jednostkami. Trzeba to sobie zapamiętać. Ciężkie jednostki właśnie na niego.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Um, co jeszcze o nim możemy wiedzieć? Ciekawe jak z tymi mnichami. Właśnie czy on... Ciekawi mnie tylko to, czy on będzie budował armię mnichów, czyli po prostu wybuduje jeden duży kościół i będzie kupował sobie ich.
Za mało złota, mój panie.
To by było bardzo ciekawe, jakby mnie właśnie atakował mnichami. E, chociaż z drugiej strony mnisi są słabi, więc to by było, nie byłoby za duże wyzwanie, ale jedno jest pewne, idzie naprawdę, ma naprawdę dużo piwa. Już trzecią gospodę postawił. O ile tutaj żadnej jeszcze jednej nie ma. Nie, trzy gospody ma, więc to i tak jest dużo. Podatki pewnie duże zdziera, ma pięćdziesiąt osiem tylko popularności, więc podatki pewnie lecą u niego tam ostro. Myślę, że to będzie naprawdę fajny przeciwnik. Już się nie mogę doczekać misji, w których oni będą mieć więcej złota i będą szybciej budować swoje budyneczki. A teraz nie ma co przedłużać, ponieważ bym mógł tylko gadać co chwilę, czekać na przykład minutę, zbuduję jeden budyneczek i się po prostu bym jarał tym, że zbudował jakiś budynek.
Potrzeba więcej złota.
Nie wiem jak wy, ale mi się naprawdę, znaczy ja się w ogóle jaram tym nowym, nowym, On już ma tyle lat, że to nie jest nowy szlak krzyżowca, ale dla mnie jest nowy, bo jeszcze go nigdy nie grałem, więc ja, ja, no, ja jestem nabuzowany, tak jakbym powiedział. Czekam tylko, aż coś więcej tutaj, coś cięższego dostanę w swoje ręce, jakąś cięższą misję. E, wejdziemy sobie oczywiście tutaj do jego zameczku. W międzyczasie zobaczymy może co, co, cokolwiek co powie. Mm, idzie dobrze, idzie dobrze. Jak, jak moja armika idzie już? Czy powie coś nam opat? Opat, mów, mów.
Wiadomość od opata. Nie mogę się zachwiać.
Nie mogę się zachwiać, muszę być silny.
Muszę być silny.
No bądź silny, tylko tyle, że niestety ja jestem silniejszy. <laughs> Wchodzimy na górę, mnisi padają, niestety dla niego, a stety dla mnie.
Wiadomość od opata. Pilnuj się. Silniej.
Oni są naprawdę słabi. No powiem wam, że opat troszeczkę chyba dłużej wytrzymał niż długoręki. Albo może mi się po prostu wydaje. Rozwalmy mu jeszcze grób, bo czemu by nie.
Wiadomość od opata.
I to by był koniec tej misji i koniec tego odcinka.
Zapamiętaj sobie tę porażkę.
Sprawdźmy jeszcze może, jaką będziemy mieć następną misję.
Odpłacę ci za
Terror w Tylos, czyli prawdopodobnie tu będzie jakiś arabski e, przeciwnik. Tak, to będzie Wezyr. Z Wezyra nie grałem. O, tu już mamy my tylko dwa tysiące złota, ale on też ma dwa tysiące. To też jest większa mapka. I w ogóle tu ca ostatnio całe te mapki są jakby w, w, około otoczone wodą, co się nie ma co dziwić, patrząc tutaj na mapkę. No ale nic, um, Wezyr będzie dopiero następnym razem. Od niego się spodziewam tego, że będzie coś w stylu kalifa, czyli ogień, niewolnicy i dużo arabskich, bardzo, bardzo dużo arabskich silnych jednostek. I jakiś bardzo fajny zamek. Zobaczymy, jak mu wyjdzie. To dopiero w następnym odcinku. Ja się z wami teraz żegnam i widzimy się następnym razem, czyli za kilka dni. Na razie, pa!